Liderem przedsiębiorczości społecznej może zostać instytucja, która oprócz ekonomicznych aspektów działalności przy zatrudnieniu pracowników cechuje się dużą wrażliwością społeczną. W tym roku tytuł ten kapituła przyzna po raz 10.
Laureatami naszego konkursu na przestrzeni lat były spółdzielnie socjalne, stowarzyszenia, spółki non-profit, dla których głównym celem, ogniwem ich działalności było dawanie zatrudnienia osobom mającym najtrudniejszą sytuację na rynku pracy. To często osoby długotrwale bezrobotne, osoby z niepełnosprawnościami czy osoby powracające na rynek pracy po różnych życiowych kryzysach.
Dotychczas przedstawiliśmy Państwu 9 podmiotów gospodarczych, które ten tytuł otrzymały na przestrzeni ostatnich lat. Są to firmy i stowarzyszenia z różnych branż. Kapituła konkursu już z zaciekawieniem czeka na wyłonienie jubileuszowej firmy.
W ramach jubileuszowej odsłony konkursu wyłoniony zostanie podmiot, który w opinii środowiska ekonomii społecznej oraz Małopolan, którzy będą chcieli włączyć się w nasz plebiscyt, stanowił główne źródło inspiracji do działania w sektorze.
W czasach pandemii koronawirusa jubileuszowy tytuł lidera przedsiębiorczości społecznej nabiera dodatkowego wymiaru wrażliwości na drugiego człowieka.
I tym razem zapraszamy do kolejnej edycji. Jako Małopolski Komitet Ekonomii Społecznej chcemy w tym roku nagrodzić te firmy społeczne, które w szczególny sposób realizując swoje zadania i obowiązki statutowe, realizując swoją misję gospodarczą, wspierały i pomagały osobom, które bardzo często doświadczały różnych sytuacji kryzysowych w związku z pandemią.
Firma, której przyznany zostanie tytuł Małopolskiego Lidera Przedsiębiorczości Społecznej, będzie inspiracją dla innych do działania w sektorze ekonomii społecznej.